Jest czarnuch. Czarne szyby, czarne koła, czarny lakier, czarna dusza. Czarny jak inżynier. Na najbliższe 3 lata. O, ekran jak w domu. Tutaj czuć fabryką, jak pachnie. Idę po kluczyki. No i dobra, zobaczmy, co to. O, podchodzisz do samochodu i wita pana bez otwierania. Jest keyless? Oczywiście, że jest keyless. No i zobaczmy. No i wita od razu. Podświetlony napis Skoda. Klameczki też podświetlone, żeby nawet ślepy trafił. I jak się to topoli. No oczywiście milion komunikatów. Widzę, że ma fajny, duży podłokietnik. Lubię. Ma schowek na... Nie ma schowka na okulary. Co za bieda. Co to jest za historia, żeby nie było schowka na okulary? No dobra, ale tu jest w podłokietniku. I teraz tak, zobaczmy, jak klapa i bagażnik, czy się nadaje na wyprawy wędkarskie. Coś tam się chyba nadaje. O, duży bagażnik. To jest fajna rzecz. Tutaj też można siateczkę powiesić, tu rzucić zakupy. Ile miejsca w bagażniku? Łe! Koła oczywiście nie ma. No dobra, nawet lewarka nie ma. No bo po co? Drugie dywaniki. Z tej strony też podświetlenie. Klameczki się świecą. Czarna bestia. Teraz pozostaje jeszcze jedno ostatnie pytanie. Czy jak mam zajęte ręce, a trzymam telefon, to on tak potrafi. <laughs> Boże, kocham cię.